Mirek zaczął dzisiaj nasze spotkanie o rolach, mówiąc o rolach. I ja będę to troszkę kontynuował. Jak już wiemy z tych pierwszych słów, jesteśmy ludźmi różnych ról. No, nie będę ich dużo wymieniał. Ja jestem i mężem, i ojcem, i nauczycielem akademickim, i chrześcijaninem, i tak dalej, i tak dalej. I w tej doczesnej sztuce naszego życia gramy te role i nie ma w tym nic nadzwyczajnego. To można powiedzieć, jest po prostu nasze życie. Problem pojawi się wtedy, gdy pewne nasze role stają się naszymi maskami, za których nie widać ludzkiego oblicza. I chciałem tutaj nawiązać do Ewangelii Jana, rozdział 4, wersji 7-14. Ja, ponieważ mam już swoje wiekowe kłopoty z oczami, to zdejmę troszkę okulary i przeczytam ten fragment. Wtem przyszła niewiasta samarytańska, by nabrać wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Uczniowie jego bowiem poszli do miasta, by nakupić żywności. Wtedy niewiasta samarytańska rzekła do niego: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. Odpowiadając jej Jezus rzekł do niej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mnie mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci wody żywej. Mówi do niego: Panie, nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc masz tę wodę żywą? Czy może ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i sam z niej pił, i synowie jego, i trzody jego? Odpowiedział jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie, ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. I myślę, że naturalnym jest pytaniem, choć znamy na nie odpowiedź, to jednak je sobie zadajmy. Dlaczego ta kobieta miała problem z podaniem wody? Autor podpowiada niezorientowanym czytelnikom, mówiąc, bo Żydzi nie obcują z Samarytanami. Już sam fakt, że autor Ewangelii czuje się w obowiązku dopowiedzenia tego, sam ten fakt mówi nam, że to nie jest coś, co jest oczywiste. To jest coś, co trzeba dopiero dopowiedzieć. Oczywistym jest natomiast to, że człowiek musi pić wodę i że kiedy jest spragniony, to może o nią poprosić. Tutaj nie trzeba żadnego wyjaśnienia.
Przeczytajmy wobec tego ten fragment nieco inaczej. Pewien zmęczony i spragniony człowiek podszedł do studni, przy której stał drugi człowiek z czerpakiem do wody. Ten spragniony człowiek poprosił tego z czerpakiem o wodę. Myślę, że trudno jest odmówić spragnionemu człowiekowi. Bo to jest tak, jakbyśmy sami się jej pozbawiali. Jesteśmy tego samego rodzaju. Więc jak ja mówię, nie dam ci wody człowieku, czy mogę mieć pretensję, gdy ktoś i mnie jej nie da? Zdecydowanie łatwiej jest odmówić wody Żydowi, Grekowi, Samarytaninowi czy jakiejś innej masce, którą uznajemy za obcą lub czasem wręcz wrogą. Przełożę sobie kartkę, bo czasem zapominam tok własnych myśli. Jezus nie miał tych problemów. Choć wiedział, że pochodzi z Żydów, dlatego Samarytanka go rozpoznała jako Żyda, to nie miał ochoty debatować o maskach. A w sumie i ta kobieta na to ochoty nie miała. Była zwyczajnie zdziwiona. Stała się rzecz niespotykana. Podszedł do niej Żyd i poprosił ją o wodę. <clears throat> W tej sytuacji, by nie brnąć w głupią dyskusję, Jezus zaczął jej mówić o wodzie żywej, o zbawieniu, o tym, co jest obietnicą skierowaną do człowieka, a nie do maski. Bo na początku Bóg stworzył człowieka. Maski przypamiętały się później. W czasie wojen, jakie ludzie prowadzą ze sobą, propaganda obu walczących stron przekonuje, że po drugiej stronie są maski, nie ludzie. To jest jedno z głównych zadań propagandystów. Są to wrogie maski, potworne maski. Można, a nawet należy je zabijać. W Boże Narodzenie 1914 roku, w czasie I wojny światowej, w okopach jeden z żołnierzy zaczął śpiewać Cichą noc. Kolendę to było po stronie niemieckiej. Kolendę podjęli żołnierze z drugiej strony, po stronie brytyjskiej i francuskiej. Potem zaczęli wykrzykiwać życzenia, a następnie wyszli z okopów i razem świętowali. Działo się to w różnych miejscach długiego zachodniego frontu, aż do drugiego dnia świąt, a miejscami do Nowego Roku. Po tym ten spontaniczny bożonarodzeniowy rozejm, po tym rozejmie, żołnierze zostali przeniesieni na inne odcinki frontu.
Jest bardzo ciężko strzelać do drugiego człowieka. Znacznie ciężej niż do maski. Ciężko jest wrócić do okopu i zaraz następnego dnia zacząć strzelać. Ten karabin robi się niewygodnie ciężki. No. Do kogoś, z kim jeszcze wczoraj świętowałem przyjście Boga na ten świat. No. Z kim wymieniałem się podarkami i życzeniami. Maski opadły. Nie było Anglików, nie było Niemców, nie było Francuzów. Pojawili się ludzie, a wśród nich Bóg. Rok później wzdłuż tego samego frontu zachodniego doszło do prób bratania się, tyle że na znacznie mniejszą skalę. Zaważyły na tym i zdarzenia poprzedniego, bardzo krwawego roku, między nimi pojawiła się broń chemiczna. Ale również pojawiło się działanie dowództwa, które nie chciało, żeby te maski opadły. Więc z jednej strony w czasie dni świątecznych zarządzano ostrzał artyleryjski. Nie dało się wtedy wyjść. Z drugiej strony przyjęto taktykę, żeby żołnierzy, niezależnie od tego, czy to jest okres świąteczny, czy nie, przenosić co jakiś czas w inne miejsce frontu. Bo gdyby byli za długo w jednym miejscu, to znowu mogłoby dojść do nieoczekiwanych zdarzeń. Pochylmy się nad jeszcze jednym fragmentem. Tym razem będzie to Łukasz 7,36-39. O, pozwólcie, że ja to sobie odnajdę. I zaprosił go pewien faryzeusz, aby z nim jadł. Wszedłszy tedy do domu tego faryzeusza, zasiadł do stołu. A oto pewna kobieta z tego miasta, grzesznica, dowiedziawszy się, iż zasiada przy stole w domu faryzeusza, przyniosła alabastrowy słoik olejku. I stanąwszy z tyłu u jego nóg, zapłakała i zaczęła łzami zalewać nogi jego i włosami swojej głowy wycierać, a całując jego stopy, namaszczała je olejkiem. Ujrzawszy to faryzeusz, który go zaprosił, mówił sam do siebie: Gdyby ten był prorokiem, wiedziałby, kim i jaka jest ta kobieta, która go dotyka, bo to grzesznica. Ta kobieta mnie zdziwiła. Stanęła u drzwi faryzeusza, domu faryzeusza, gdzie biesiadowano, a jak słyszeliśmy na przystępie do wieczerzy, był to jednocześnie czas relacji społecznych, poznawania się, robienia interesów. Tak prawdę mówiąc, faryzeusz zastanawiał się nad tym nowym prorokiem, dlatego go zaprosił. Chciał zobaczyć jego maskę. Kim on w zasadzie jest.
Z drugiej strony jest ta kobieta, która też nosi maskę. W tym wypadku grzesznicy. Tak ją widzą. No. Gdy gramy rolę postrzeganą jako szlachetną, tak nam przyszło w tym życiu, to łatwo może ona się obrócić w złotą maskę, która spowoduje, że kiedy przez nią patrzymy, widzimy innych jako może trochę gorszych albo wręcz niegodnych, nieczystych i nie chcemy się ubrudzić, dotykając ich. Ale kiedy zdarzy nam się, że ta nasza maska jest cokolwiek parszywa, ta rola jest cokolwiek parszywa, to ona również może przylgnąć do naszych twarzy jak maska. No? I wtedy to my poczujemy się niegodni. No? Powiemy, już nie ma dla nas drogi ratunku. To koniec. No? No cóż, dlaczego ta kobieta tam weszła? Nie znajduję innego wytłumaczenia, jak to, że maska opadła. No? A kiedy maska opadnie, może się zdarzyć wszystko. Tak kiedy ta maska opadła, zobaczyła Boga. Bo Bóg przyszedł do człowieka. No? Weszła do niego i ze łzami wylała swój ból. A Bóg ją przyjął. Kto bez tego może być zbawiony? Zbawiony. Myślę, że, choć to może zabrzmi dziwnie, myślę, że zbawieni mogą być tylko ludzie. Na początku był człowiek. Role pojawiły się później, a później przyplątały się maski. Bóg stworzył człowieka po to, żeby razem z nim być. No. Ocencie sami, czy grzesznica może przystąpić do Boga? W żadnym razie. Ale podobnie nie może do Boga przystąpić ani faryzeusz, ani uczony, ani biskup, ani nawet chrześcijanin. Do Boga może przystąpić tylko człowiek. Jestem daleki od tego, aby namawiać was do porzucenia swoich ról, chyba że czas przyjąć nową lub ta dotychczasowa jest nieco parszywa. Jezus też nie odrzuca swojej roli. Mówi wręcz do tej kobiety, wróćmy do Ewangelii o Jana, przeczytajmy jeszcze jeden mały fragment, 7:22. Wy czcicie tego, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Rolą Żydów jest zapoczątkować tą historię zbawienia. No? Ale to jest rola, która przypadła pewnej grupie ludzi. Oni się nie stali przez to zbawieni.
Choć pewnie wielu z nich tak się poczuło. No. Co więcej, sam Jezus nie odrzuca swojej roli. On też miał swoją rolę do spełnienia tutaj i wypełnia ją punkt po punkcie aż do gorzkiego końca. Ale jednocześnie, kiedy mówi o sobie, nader często mówi jak? Syn człowieczy to, syn człowieczy tamto. No. Przyznaje się do nas. Nie przyznaje się do faryzeuszy, nie przyznaje się do grzesznic, nie przyznaje się do uczonych, przyznaje się do człowieka. Mówi o sobie w najróżniejszych kontekstach syn człowieczy. I my powinniśmy pamiętać o tym, że jako chrześcijanie mamy swoją rolę, a przy tym mamy za to wielki bonus. Porównałbym to do wielkiej imprezy, na którą każdy chce wejść, ale po drodze trzeba przejść przez szpaler ochroniarzy. Jest pytanie, puszczą czy nie puszczą? Wśród nas, ludzi, są tacy, którzy mają bilet wstępu i ochroniarze nic nie mają już do gadania. No. Niewątpliwie jest to wielki bonus, ale chrześcijanie to przecież ciągle ludzie i całe szczęście, bo tylko jako ludzie możemy spotkać się z Bogiem. Pilnujmy więc tej swojej roli, wypełniajmy ją, głośmy tą dobrą nowinę. Módlmy się przy tym, aby nie zmieniła się w świątobliwą maskę. Bo może się zdarzyć, że spod tej maski Bóg nie zobaczy człowieka. I co wtedy? Dziękuję wam bardzo.